Mateusz Kaniowski, razem ze mną WIEWIÓR.
Siemanko, cześć.
I to będzie wywiad na zasadach.
F M M A.
Czego?
F M M A, że tak jak jest my wszyscy.
WIEWIÓR, co się z tobą stało w oktagonie?
E, to przez stres i przegłos. E, no ale co, wyszło śmiesznie.
No tak, ale ja pytam dokładnie, co się wydarzyło, że ty nagle się tak fatalnie wypowiedziałeś?
No to trochę przez stres, bo wyjście było takie jak do walki, a też byłem trochę w huśtawce, bo nie wal walczę, nie walczę, walczę, nie walczę i takie, taka niewiadoma i potem wyjście jak do walki to e, był trochę stres i był mocny przegłos.
Czego?
Słyszałem siebie z opóźnieniem i przez to tak dziwnie mówiłem. Wszyscy dziwnie zresztą mówili. Jakbyś się...
Ja też?
Znaczy nie wiem czy ty, bo nie słuchałem, ale ci wszyscy co wychodzili, nie? Jakbyś zobaczył tam wypowiedzi tego, Krycha zresztą też, nie? E, ponoć jesteś najlepszy! No tak mówił, nie? I e, potem dziewczyny wyszły, to też dziwnie mówiły. Nie, no wiadomo, ja najdziwniej, nie? Ale mówię, to też trochę przez stres.
A czy ty byłeś już trochę w melanżu, czy jeszcze nie?
Nie, nie, nie byłem, nie byłem. To, to absolutnie nie alkohol. Po prostu tak wyszło, ale śmiesznie wyszło, no i spoko.
No właśnie, bo widzisz, z tobą jest taka dziwna sprawa, że tak, o twoim wykształceniu już rozmawialiśmy dawno, że wygrywałeś konkursy fizyczne też, pamiętam, że mnóstwo wyświetleń to zrobiło, bo ludzie byli w szoku, jakie ty masz mądre rzeczy do powiedzenia, a kiedy dochodzi do wystąpień publicznych, no nie ukrywajmy, myślę, że się na mnie nie obrazisz, ale fatalnie to ci, stary, wychodzi.
No wyszło fatalnie, no wyszło, no tak.
No tak, ale ogólnie często masz tak, że jak się wypowiadasz, to to nie jest na takim poziomie, a ja wiem, że ty masz ten poziom. I teraz co się z tobą dzieje przed kamerami?
Wiesz co? Nie wiem, nie, ale e, ja może też nie jestem e, typem osoby, która lubi się wypowiadać na szybko, nie? Ja wolę sobie coś dłużej przemyśleć i wtedy mogę się bardziej elokwentnie wypowiedzieć.
Czy jesteś myślicielem?
Tak, tak.
Nie, no bo też tak sądzę. Ty jesteś osobą, tak ja jestem typowym humanistą, tak ty jesteś typowym?
Ścisłowcem.
No tak, właśnie. No i, i czy to ma jakiś taki dyskurs w sobie, że to powoduje właśnie jakieś takie załamania momentowe?
Tak, no. Wiesz co, nie wiem, e, zawsze wypowiedzi publiczne nie, nie szły mi najgorzej, nie? Jeszcze zanim byłem znany i tak dalej, jak miałem wystąpić przed kimś i tak dalej, no to zawsze było okej, nie? Ale to myślę, że no, no co, no tak raz wyszło i tak dalej, a poza tym w poprzednich e, jakichś moich wypowiedziach publicznych chyba nie było aż tak źle, co?
Nie no, wiesz co, na wywiadach może nie, ale, ale czasami jak coś palniesz, to ja sam aż sam nie dowierzam. Widzę takie dwie twarze wiewióra.
No widzisz.
Bo ludzie teraz porównają twoją inteligencję do inteligencji Krychy. Chciałem zapytać ciebie, co ty o tym sądzisz?
No co, no, yy, myślę, że to słuszne porównanie, bo przecież Krycha jest profesorem, tak? No to gdzie ja jestem inteligentną osobą, no to oczywiście jak najbardziej to porównanie ma, ma uzasadnienie.
Ej, teraz tak całkiem serio, już się bez nabijania z profesury yy, Krystiana. Jak sądzisz, jakie Krycha może mieć I Q?
A nie wiem, szczerze powiedziawszy, to jest takie, wiesz, kurde, oceniać kogoś po wywiadach, nie? Tak jak dużo osób, no, nie no, prywatnie jak się z nim rozmawia, nie wydaje się głupi na pewno, nie?
Nie no, prywatnie już go znasz, nie?
I tak dalej, e, ale no też nie, jakiś mega inteligentny też nie, obstawiałbym, że normalne, nie?
A ty?
No z tego, co ja kiedyś mierzyłem, ale to było dawno temu, no to wychodziło raczej wysokie, tak?
Czyli?
No nie, nie, nie podawali mi chyba wtedy liczb, bo to było, to było za dzieciaka mierzone i tam mi nie podali, albo źle to pamiętam, <laughs> albo mi nie podali liczb, tylko podali po prostu wysoko ponad przeciętne, coś takiego, nie?
No to chyba powyżej stu czterdziestu, czyli należałbyś do mensy, czyli do tych najmądrzejszych ludzi na świecie.
Nie wiem, czy powyżej stu czterdziestu raczej mi się nie wydaje, że tyle, poza tym to było za dzieciaka, ale...
Bo ja mam propozycję.
Tak?
Kiedyś już gadałem o tym z Krychą, jeszcze zanim w ogóle wasz temat waszej walki wszedł na wyżyny i on się zgodził, że kiedyś ze mną pojedzie na testy I Q. I mam pomysł, nagramy materiał, że ja zasponsoruję to i zabiorę i ciebie, i Krychę i pojedziemy na testy I Q. Co ty na to?
No dobrze, okej, spoko.
Oficjalna zgoda. Teraz jeszcze Krychę i będziemy mieli taki dobry materiał.
<laughs> Okej, okej.
Yy, ale no słuchaj, jeżeli miałeś takie sukcesy w fizyce, no to musisz mieć wysokie I Q.
No tak, tak. Ale wiesz, inteligen- są różne rodzaje inteligencji, prawda?
To jakiej tobie brakuje?
E, myślę, że mi może brakować emocjonalnej. E, często mam, e, gorzej mi idzie z rozpoznawaniem, e, co druga osoba e, czuje albo co, coś takiego, ma do przekazania, jak odczuwa emocje i tak dalej.
Może taka inteligencja użytkowa właśnie.
Użytkowa?
Tak, że ciężko ci jest tej inteligencji używać podczas realnych, wiesz...
Nie, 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 to nie to, po prostu e, mówię, no takie, z takiej, myślę, że mam gorzej z inteligencją taką właśnie emocjonalną, psychologiczną, no ale mam wysoką, myślę, inteligencję analityczną, tak mi się wydaje, ale życiową inteligencję tak po prostu e, też wydaje mi się, że mam wysoką, kurczę, wiesz, też inteligencja to jest bardzo szerokie pojęcie i ciężko to tak naprawdę zdefiniować. Czym jest inteligencja? Inteligencja to jest zdolność rozwiązywania problemów, tak? E, ja uważam, że mam ogólnie wysoką zdolność rozwiązywania problemów, ale może niekoniecznie zawsze jestem w tym skuteczny. <laughs>
Oj, wiewiór, wiewiór. Uważam, że my nie zasłużyliśmy na takie programy jak na przykład Face to Face twój z Krychą.
Tak?
Ja uważam, że to będzie przepotężne.
No, zobaczymy, bo Krycha coś tam się trochę się taki nudny zrobił, co?
Tak? Nie słyszałem konferencji, tylko wiesz, ja moją bazę biorę z wywiadu.
No, a, a wiesz, kurde, ja tam próbowałem coś podpali- odpalić na konferencji, wiesz, coś tam przydymić, a on tak coś tam odpowiadał, ale tak, tak słabo, słabo, no nie były te dymy.
To jest profesor, a ty chcesz z nim, wiesz, tak gadać o, o głupotach.
Tak, no, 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 tak, powinniśmy porozmawiać o poważnych tematach.
I w ogóle to sądzę, że epoka lodowcowa powinna zostać sponsorem tej walki.
Tak, zdecydowanie tak.
Czy ty lubisz Krychę?
Eee, tak, najbardziej lubię wsadzać mu pięści między oczy. <laughs> Nie no.
A dlaczego ty się nie chcesz zgodzić na te łokcie w parterze? Przecież to dla ciebie korzystna rzecz.
No pewnie, że korzysta, ale nie, Chodzi o zasady, żeby nie zmieniać zasad, wiesz, o co chodzi?
No to czemu?
Tak jak tam Ferrari z Polakiem, o tu zmieniamy to, tamto i tak dalej. Ja sobie nie dam wejść na głowę, nie?
Ale to dla ciebie korzystna zmiana.
Ale nieważne, czy ko- nieważne, czy korzystna, ważne, że on to zaproponował.
To ty będziesz go obalał, a nie on ciebie.
Nie, po prostu nie <laughs> zgodzę się na to, żeby on zmieniał zasady i tyle, no. Nie będzie tak, że przychodzi, dostaje walkę o pas i zmienia sobie zasady.
Ale stary, ty mógłbyś kasować łokciami.
Nieważne, nie ma to dla mnie teraz znaczenia, żeby było to dla mnie korzystne, bo po prostu chodzi o zasady i tyle.
W której walce on zrobił na tobie największe wrażenie?
Jeszcze raz?
W której walce?
E, no chyba najładniejszą walkę miał z tym, z tym raperem takim.
Rubym.
Tak, no tam z kolanem go skończył.
I złamał mu nos.
No.
A ty uważasz, że Krycha jest dobrym zawodnikiem jak na warunki freak fightowe?
Tak, uważam, że jest dobry, tak, tak, tak. No w końcu, kurde, no. O czym my mówimy, no zawodnik U F C. Ile mamy zawodników z U F C, w U F C w Fame M M A? Dwóch, tak? Normana i Krychę, no. No to wiesz, no pierwszy raz będę się bić z zawodnikiem z U F C, więc no zobaczymy, nie?
A jak widzisz w ogóle szansę Krychy z Normanem?
O, no myślę, że jednak e, obydwoje się walczyli w U F C, no ale no jednak e, Norman myślę, że ustępuje e, k-, e, umiejętnościami Sidowi, tak? No kurczę, jak on ma takie pole widzenia, jedno oko tu, drugie tam, no to Norman by musiał się rozdwoić.
Mówiłem o Normanie z Szeligą.
Co?
Norman z Szeligą.
Tak, no ale ja... Ale o, ale o czym ty mówisz? Ja myślałem, że ty...
Nie, Norman Szeliga, walka. Pytałem cię, jak widzisz jego szansę.
A, ty mnie w ten sposób pytasz. Ja zrozumiałem, że ty pytasz, jak oceniam e, umiejętności Krychy i e, Normana, bo dwóch zawodników U F C.
Tak, tak.
Ale nie, no to tak e, na poważnie, nie? E, no to umiejętności tego... Mm, e, Normana i... Znaczy kurde, <laughs> umiejętności. Po prostu ich walka. Myślę, że to będzie, po, może być podobny przebieg jak walka Araba z Szeligą. Czyli, że e, Szeliga będzie dostawał na pizdę <laughs> przez, e, przez większość walki, a jednym uderzeniem znokautuje.
Bardzo dziękuję za wywiad. Trzymaj się.